Yeah, you better. Yeah, you better. Yeah, you better.
Cześć, słuchajcie, jesteśmy na trzeciej rundzie Punkta Miata Challenge w Poznaniu. To najszybszy tor w Polsce i jedyny licencjonowany tor F I A. A ja właśnie idę zobaczyć furę, którą ja się będę ścigał. I tak dobrze słyszeliście, gość, który nigdy nie jeździł furą o jedynym prawilnym napędzie, czyli na tylną oś, wsiądzie dzisiaj do specjalnie przygotowanej Mazdy M X pięć, popularnej Miaty, która ma dwieście koni. W Miata Challenge liczy się to, żeby ścigali się ze sobą ludzie, którzy jeżdżą dokładnie tym samym sprzętem, żeby mieli równe szanse, a jedyną zmienną, która wpływa na to, czy wygrywasz, są umiejętności. To jakbyś dwa słowa powiedział o tym, jaki jest ten podział grupowy, na czym te grupy polegają.
Wiesz co, no mamy cztery generacje M X pięć, e, N A, N B, N C i N D. Mamy podział na e, klasy. Ten, ten podział jest zależny od generacji, od silnika, od tego, czy samochód jest wolnossący, czy jest turbodoładowany, ponieważ samochody są praktycznie takie same w danych generacjach, ilość tych modyfikacji jest dość e, ograniczona, więc e, samochody są bardzo, bardzo zbliżone do siebie. Mamy klasę stock, to jest klasa dla seryjnych samochodów niemodyfikowanych.
Okej.
Mamy też klasy Spec, to jest taka bardzo unifikacyjna klasa, to tam jest najbardziej zbliżony hardware, aut do siebie bardzo podobnych.
Ale powiedziałeś, że jest też klasa hardcore, jest taka opcja, y, mam sto milionów, włożę w, i będę latał miatą.
To, to, to zwykle klasa turbo na tym e, polega, że tam jest taki outlaw i, i możesz po prostu ładować ile chcesz.
Okej. Dzięki śliczne. Myślicie, że powinienem zmienić buty? Czy mogę ścigać się? Y, jest to Gucci. Słuchajcie, y, to jest ten moment. To, to jest właśnie, jestem mega poddenerwowany, a właściwie to chyba podniecony, ale tak mega pozytywnie. Idziemy, bo tam czeka Michał.
Siema.
Siemanko. Słuchajcie, to jest ten samochód, który jest przygotowany specjalnie dla mnie. Nigdy nim wcześniej nie jechałem. Jakbyś powiedział widzom dosłownie trzy słowa o tym aucie.
E, To jest N C F L, e, zbudowany zgodnie z, naszym, z naszą specyfikacją, regulaminem do klasy N C Spec, e, która ogranicza nam modyfikacje różne i ma zapis, że jeździmy wszyscy na tych samych, na tych samych oponach.
Ile tu jest mocy?
E, one mają dwieście dwieście pięć koni, waga około tony.
Ze mną półtorej. Kręcimy zapunktowanych, nie? To jest ten nasz format, gdzie jeździmy do osób, które na fanpage Punkty wrzucały zdjęcia swoich fur. Na ostatnią rundę Punkta Miata Challenge Czyli do, na Silesia Ring zaprosimy trzech bohaterów. Wspólnie ich będziemy na tym fanpage'u Punkty wybierać. I ci bohaterowie na Silesia Ring będą jeździli dokładnie takim, właściwie tą miatą i jeszcze dwoma podobnymi na fotelu kierowcy, tak jak ja. Dzisiaj zobaczycie, jakie to są emocje, jak ja się wkręcam, czy mi się podoba, czy mi się nie podoba, czy umiem, czy nie umiem. A już niedługo, bo w październiku będziecie mogli sami usiąść za kierownicą tych samochodów. Dzięki Ci śliczne. Wsiadamy w furę, jedziemy i będę komentował podczas jazdy, ale nie spodziewajcie się Clarksona. Raczej James May. To max, co może ze mnie być, jeżeli chodzi o prędkość na torze. No i ruszyliśmy, słuchajcie. Hamowanie ostre za górką, redukcja, no już doganiamy następnego. I już tutaj szeroko. Chciałem to zrobić mega energicznie. Ej, właściwie zrobiłem trochę mega energicznie. Ale wiecie dlaczego? Bo mega się jaram tym, co się dzisiaj stało. Pierwszy raz usiadłem za kierownicą Mazdy M X pięć i zakochałem się. To koniec trzeciej rundy, która odbyła się na Torze Poznań. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobała ta relacja, którą dzisiaj wrzuciliśmy. I koniecznie obserwujcie fanpage Punkty, dlatego że tam się możecie dowiedzieć, jak wziąć udział w takich eventach. Ja tymczasem wracam do biura, bo mam biuro.